Wsparcie Copilot przy pracy. Siedzisz przy biurku, zegar tyka, a lista rzeczy do zrobienia rośnie z minuty na minutę. Każdemu z nas się to zdarzyło, prawda? Kiedy przeglądasz ogromne ilości informacji, szukasz tej jednej bardzo ważnej informacji, którą trudno znaleźć, ale jest bardzo cenna. Gdy myślisz, że trafiłeś w dziesiątkę, stajesz przed kolejnym zadaniem, polegającym na napisaniu wiadomości e-mail, aby przekazać to odkrycie. A w tym samym czasie twoja skrzynka odbiorcza jest zalewana niekończącym się strumieniem nowych wiadomości, próśb i e-maili. Zacznij korzystać z Microsoft Copilot. Potraktuj go jako osobistego towarzysza produktywności AI. Chodzi nie tylko o poszukiwanie informacji niczym igły w stogu siana, ale o to, by w ciągu kilku sekund mieć do dyspozycji wszystkie materiały i narzędzia do szycia. Copilot został zaprojektowany z myślą o szybkim dotarciu do odpowiedzi, których szukasz, i przedstawia je w zwięzłym, łatwym do zrozumienia podsumowaniu przy użyciu języka naturalnego. Oznacza to, że otrzymujesz potrzebne dane bez natłoku informacji, co ułatwia ich zrozumienie i wykorzystanie. Przyjrzyjmy się kilku scenariuszom, w których Copilot może być Twoim towarzyszem AI w miejscu pracy. Podsumowywanie dokumentów. Masz przed oczyma dokument, który wydaje się bardziej tajemniczy niż hieroglify? Przedstaw systemowi Copilot dokument i poproś: wyjaśnij ten dokument w trzech zdaniach. Zobacz, jak przekształca złożony dokument w zwięzłe podsumowanie. Wersje robocze wiadomości e-mail. Chcesz uczcić ciężką pracę swojego zespołu? Poproś Copilot o napisanie wiadomości e-mail z gratulacjami dla mojego zespołu z okazji zakończenia roku podatkowego, podkreślając: wprowadź ważne informacje, a Copilot wygeneruje wersję roboczą, którą możesz jeszcze bardziej spersonalizować. Generator pomysłów. Jeśli jesteś specjalistą do spraw zgodności z zasadami i zastanawiasz się nad protokołami w celu zapoznania się z najlepszymi praktykami, możesz skorzystać z podpowiedzi typu: zaproponuj sposoby zdefiniowania protokołu zgodności w mojej firmie. Oferta biznesowa. Chcesz przygotować ofertę dla firmy zaopatrującej dzieci w artykuły plastyczne? Wprowadź do Copilot polecenie: przygotuj ofertę biznesową dla firmy produkującej artykuły plastyczne dla dzieci.
Pomoże Ci to zainicjować przekonującą prezentację, która z pewnością zrobi wrażenie. Burza mózgów na temat produktów. Marzysz o kolejnej innowacji w dziedzinie tosterów? Poproś: zaproponuj listę nazw produktu dla najnowocześniejszego tostera, który jest energooszczędny i stylowy, a Copilot wygeneruje listę najciekawszych nazw. Podsumowania spotkań. Jesteś przytłoczony notatkami po intensywnym spotkaniu? Przedstaw w Copilot notatki ze spotkania i poproś go o podsumowanie i uporządkowanie tych notatek, aby chaos zamienił się w przejrzystość. Towarzysz kreatywności. Jeśli planujesz stworzyć scenariusz do serialu animowanego i potrzebujesz inspiracji do zaprojektowania smoka, możesz poprosić Copilot: wygeneruj scenopis obrazkowy dla sceny ze smokiem w moim scenariuszu. Gdy udostępnisz scenariusz, Copilot sprawi, że Twoja narracja przyjmie formę wizualną. A może jesteś organizatorem wydarzeń, który ma za zadanie stworzyć zestaw menu na dużą międzynarodową imprezę? Możesz poprosić Copilot o opracowanie skomplikowanego, pięciodaniowego posiłku, którego potrawy pochodzą z różnych kuchni świata. A jeśli jesteś nauczycielem szukającym pomocy w przygotowaniu opracowania lektury dla uczniów, po prostu wpisz: stwórz konspekt, z którego moi uczniowie będą mogli korzystać w opracowaniu lektury. Dzięki Copilot masz nieograniczone możliwości. Wystarczy dobrze przygotowane zapytanie, szczypta kreatywności i jasne określenie Twoich potrzeb, aby Copilot pomógł Ci błyskawicznie odhaczyć pozycję z listy rzeczy do zrobienia.